Cześć, pan Diaksik ze mną jest.
Mistrz.
No i nagrywamy tutaj sobie tak fajną gierkę, lot papierowym samolotem, albo i no, tworzymy sobie nową grę.
Ona się...
Ja ogólnie dobrze wiem, jak tu się gra.
Tylko że ja nie za bardzo.
No, tutaj mamy coś takiego, ja już ci wytłumaczę wszystko. Tak. Więc no, pominiemy to, czy będziemy oglądać tam, co się dzieje. Tylko...
Nie no, dla widzów.
No.
Dla widzów już to zróbmy.
No. No taka scenka.
Intro. Intro do kanału. <laughs> Intro do kanału. Ja chcę wejść. To ona zamknięta.
Ale muzyka.
Ona zamknięta jakby, nie wiem, jakby ktoś
Mhm.
wszedł z buta do jej domu, schował ją tutaj.
No. Prezenty.
Wiem, co chętnie ona zrobiła. Wystrzeliła okno i wszystkich strzeliła bańki.
Właśnie, ciekawe, czy się nagra.
Dobra.
Co?
Tak, jakbyś samo to się nagrało. Bo to...
What? Co to za prostokątny kwadracik czarny? What, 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 what?
A ja nie wiem, może błąd twórcy, ale ja tam nie hejtuję, bo sam bym lepszy nie zrobił.
No.
Ja wiem, że teraz pewnie widzowie chcą, a już mi przewinęli.
O, coś ciekawego idzie.
No w końcu!
Drogi Mikołaju, chcę zobaczyć moją mamę. W te święta.
Kocha Sandy.
No.
Sandał!
<laughs> Dobra. Moje profesjonalne tłumaczenie.
Sandała.
A, rozumiem, że ona chce rzucić do Mikołaja, żeby doleciał ten samolocik. No i to jest intro do pierwszego poziomu gry.
O nie, ale ich będzie.
Nie wiem, nie przeszedłem jeszcze nigdy ostatniego poziomu, ponieważ nawet nie zdążyłem.
O.
Musiałam przerwać zawsze z jakiegoś powodu. Patrz, musisz tak myszką złapać samolot, co nie?
No.
I jak najlepiej nim rzucić. Na razie nic nie możesz robić. Tylko klikać OK, gwiazdki to kasa.
Już jest piętnaście, już jest dwadzieścia, dwadzieścia pięć, no trzydzieści.
Ale będzie więcej jeszcze ja za coś jakieś takieś.
Teraz ja chcę.
Dobra, to tak. Tutaj ten, no. Masz. Tutaj możesz sobie ulepszyć, tak.
Dobra.
Możesz zrobić, że będzie lżejszy, możesz zrobić, że będzie bardziej małopływowy kształt, a możesz odkładać na coś lepszego, na przykład na to, co jest bardzo fajne i na... Czekaj, po pierwsze na to, ja bym radził na to odkładać.
Dobra, no to...
I potem na to, i na to, i na to.
Dobra, no to play. Play. Teraz ja.
No i graj, rzucaj samolotem. Niezły rzut. Trochę zaryłeś. Aha. Fajnie, że się przydało. Mnoży ci wszystkie zdobyte gwiazdki przez dwa, a nie zdobyłeś potem żadnych gwiazdek.
O, ale przynajmniej stać mi już na coś.
O tak! Jesteśmy znalezieni!
Dobra. A to coś mogę kontrolować?
Dobra. No, góra, dół. I odchudzę go. I nie mam kasy!
No dobra, to play teraz.
Hmm.
Paliwo! Nie wiedziałem, że to chyba są jakieś specjalne papierowe
No i... No właśnie.
samoloty z paliwem.
No i strzałkami w górę i w dół można i albo A i D można sterować, że ma lecieć w górę albo w dół. Patrz, widziałeś to? Jakie to jest teraz lepsze? Potem jeszcze będzie można spacją przyspieszać. Tylko sterowanie i przyspieszanie zużywa paliwo. O, i patrz, wiatraczek podrzuca nam samolot w górę.
Paliwo, no.
Wiatrak! Jest!
<laughs>
Patrz, record, nie.
Nie, tak. Dobra.
Yy, ten, zobacz, możesz sobie kupić silnik i spacją możesz przyspieszyć.
Dobra, daj.
Ale to też zużywa paliwo, ma.
Normalnie.
O, i dawaj sobie graj, nie?
Play.
No i miotaj. No, okej, kliknij. Tylko leć w miarę poziomo i nie trzymaj za długo, żeby paliwa nie spalić całego.
Bo to jest ważne paliwo. Nie leć za bardzo do góry, bo się tylko spowalniasz. Już nie masz paliwa i ci każe przyspieszyć, ale nie możesz. Będzie wiatrak? Nie ma. Ale Kasia jest! Pani Kasia!
Mamy, dziew- mam dziewięć dni na to?
Czemu dziewięć?
Bo patrz, pięć, a piąty dzień.
A myślałeś, że co?
Że mam pięć dni.
Nie, nie, nie. O, w sumie nic nie będę ulepszać. Odłożę sobie kasę na oszczędzanie paliwa. Patrz, widzisz to? Chodzi o to, żeby jak najszybciej machnąć mychą przy rzucaniu. Po co mam lecieć szybciej? Nie mogę nawet zresztą. No za późno. Ale patrz, prawie sto metrów. Dzisiaj też mi się udało nawet tysiąc metrów przelecieć.
Next. Teraz ja.
No.
Hej, możemy coś kupić chyba.
No. I patrz. Um, ja bym radził to.
No to dawaj.
To daj dwa razy więcej paliwa.
To dawaj.
A to nie, nie wyrobię się z kasą. Dobra, i jeszcze to można bonusowo wyjść na zero. Czy nie?
No.
I dajesz.
Tak, teraz na to zbieramy.
I teraz, wiesz co? Czekaj, na to.
No.
No, na ekologiczne paliwo. Potem znowu na lepszy model. A nie, najpierw na to, na, na moc rzutu. Czy nie, że ładny?
No.
Turbo przyturbienie z gwiazdki. Masz dwa razy więcej paliwa w tym. Nie leć tak do góry. W ogóle wiesz, dlaczego nie można bardzo yy, wysoko do góry? Tam wysoko na górze, wiesz co jest?
Nie.
Taki wiatr w tą stronę, no w nasze lewo. Co nie?
Daleko.
To jest dla nas bardzo niedobre.
Patrz jak daleko.
No i potem się samolot psuje i się już nic nie da zrobić i się spada tak, w, tak w.
Ej. Ty patrz, patrz. Na co nastać? Na to i chyba na... O, no tam jeszcze nastać.
No, a to jest moc rzutu i się mocniej rzuca, co nie?
No, no dalej polecisz.
No, w ogóle ten... Serio? Jakbym dał strzałkę, co nie?
No. No, trochę się popisał.
Nie no. Yy, dobrze rzuciłem, tylko jakbym dał strzałkę, to by było super. No, niezły rzut. Ogólnie im szybciej leci, tym lepiej. Niech nie, be, niech nie wyskakuje nam tutaj ten. Nie hamuj! Zobacz. Widzisz, że paliwo jest takie zielone? Nie, ma, nie, pa, nie marnuj paliwa.
No.
Bo paliwo jest zielone, wiesz dlaczego?
No.
No bo przez to ulepszenie, że ma być green fuel, czyli w dosłownym tłumaczeniu zielone paliwo. Rozumiesz? I to sprawia to ulepszenie, że mniej paliwa się zużywa. Mayday! Mayday!
No, no, okej.
Leciałem za... Wolno, leciałeś za wolno i już nic nie możesz zrobić. Spadasz. I to się zawsze też dzieje, jak w tym wietrze przyjdzie.
Ale gdybym to miał zrobić, bo ja w ogóle nie miałam, wiesz.
No tak.
No, może to mogło się lepiej.
Tak. Postaram się... Widzisz, jak się rzuca? Nic nie robię. Oszczędzam paliwo. Sobie lecę.
Ty zużywasz mniej paliwa niż ja.
No bo ja nie walę silnika tak bez potrzeby. Ach, wiatr.
Ciekawe, czy się uda dwieście.
Uda się.
Nie.
Ech, chyba że...
Udało się.
Yeah!
Chociaż... Next.
Zobacz, jak będzie tysiąc, to już będzie koniec poziomu, dobra.
Dawaj to.
Na to chyba lepiej zbierać.
Nie, no huragan.
Czekaj, e, twój samolot rezystuje negatywny wiatr, efekty i coś tam lepszy, przyspieszenie e, z wiatraków.
Ale...
Spoczko i spoczko. Miotaj nim. Najszybciej jak możesz machaj myszką. W ogóle do tego y, dobrą opcją by było wysoka czułość myszki, co nie? Mało przesuwasz, a ci szybko leci kursor po ekranie. Nie tak, nie tak zadzieraj. Najlepiej, najlepiej lecieć mniej więcej spacja, bo stracisz kontrolę nad samolotem, jak nie będziesz miał spa-, jak nie będziesz leciał wystarczająco szybko. I będzie Mayday! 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 Nie masz paliwa, nic już nie możesz zrobić. Możesz tylko liczyć na wiatrak, którego nie ma. Niestety.
Uda się.
A, a wiesz, co daje y, ten... Patrz, zaliczyłeś poziom, wiesz?
Dalej.
Nie, nie, nie ulepszam. W ogóle co to daje? No, y, że zobacz, to daje tyle, że masz więcej paliwa.
Dalej, play.
No, ja nawet nic nie kupuję, tylko na to zbieramy.
Trzy.
Co?
Dawaj.
Widzisz, jak ja miotam?
Teraz po prostu nie musisz nic robić.
No właśnie, i o to chodzi. No i fajnie. No i co? No i kubka. Fajna kubka, smaczna. Kubka o smaku czekoladowym. Co nie?
No widzisz, gdybym nie ja chciałam te wiatraki, to byś te... O, czy uda się dwieście?
Uda się na dwieście procent.
Uda się.
No i już masz jest. Lepiej. No i już nas już nic nie możesz robić.
Chyba, że będzie wiatrak. Tak, blisko!
A tak dalej.
Patrz, ile hajsów.
Widzę. Dobra, next.
Jakby tyle zarabiać z YouTube'a.
Dobra.
Je ne veux pas travailler, je ne veux pas déjeuner, je veux seulement nous.
Upadaj?
Aha.
Je fume. Déjà j'ai connu le parfum de l'amour.
Sandy. Ja muszę to sam. Sandy będzie.
Un million de roses n'embâmerait pas autant. Maintenant une seule fleur dans mes entourages me rend malade.
Kocha Sandy.
Je ne veux pas travailler, je ne veux pas déjeuner, je veux
No potrzebuję?
I teraz musi z powrotem odesłać samolocik.
seulement
A ja tego jeszcze nie oglądałem.
Ja tym bardziej.
Ty nie znasz tej gry pewnie nawet.
No, no, no ja bym znał nie.
No, ty byś znał taką nieznaną grę.
No mi nie znano.
Co?
Mi nie znano, ale to by znano.
Wiesz, ja ją przypadkiem znalazłem.
O, złota gwiazdka.
No patrz, co ona daje.
Nie wiem.
No przyturbia!
No.
Patrz, sto mam już, a...
Prawie niezużyte paliwo.
No, więc widzisz, jak to jest.
<laughs> No jeszcze wiatrak.
Wiesz, ja celuję specjalnie w te wiatraczki. Ajdź. Teraz nie pykło, może będzie trzysta.
Nie no, trzysta.
Ale dwieście pięćdziesiąt już będzie, no.
Ej, no prawie wiatrak był.
Mm, nie no, może nawet nie być nic. Eee, failed!
Ale dwieście dwadzieścia dwa.
Patrz! Dwa, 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 dwa! Patrz, nie no, fajny. Ej, patrz.
Next.
Patrz, kasa za dystans, czy nie?
No. Zostało zbieranie gwiazdek. Jeszcze bonus. Next. Już tak nas na...
Mm, czekaj, stać nas.
Na to.
Ulepsz sobie model. Jak jeszcze na coś cię stać? Ten, na aerodynamik. No, no i dobra.
Aerodynamikę.
Patrz, jaki fajny samolocik. I patrz, ile ma paliwa. Szybko, machnij turbos.
A następny będzie miał jeszcze więcej. I uważaj, nie, nie walnij w ziemię. Przywal w gwiazdę.
O wiele teraz lepiej idzie.
Ej, ale fajna gra, co nie?
Hmm?
Już osiemnaście minut nagrywamy. Spacja! I mniej w górę. Góra! Spacja!
Może będzie dwieście był nowy rekord? W sumie teraz... Znaczy w sumie teraz też pobiłem swój rekord. Ale do góry poleciałem. A czy pobiję twój rekord? Czy zresztą dwieście dwadzieścia dwa?
Dwa, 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 dwa. Mój rekord.
Nie, nie udało się.
Chyba że będziesz miał wiatracznego farta. Bo mi się czasami udawało, wiesz, nawet dwieście metrów na samych wiatrakach przelecieć.
Bez paliwa?
No. Ale wiesz, to dalej, a dalej yy, lepiej mi szło. No.
Dawaj. Moc.
Tak, będę miał tylko trzy T, ale, ale lepszy silnik, co nie?
To, le, to lepsza moc.
No.
Ominąłeś gwiazdkę.
Wiem.
Jest, jesteś świadomy tego, co zrobiłeś? Świadomy tego, co zrobiłeś?
A co zrobiłem?
Ominąłeś gwiazdkę.
I co z tego? To nie moje.
Jak nie twoje, twoje. Lag.
Jaki lak?
<laughs>
To nie był lak.
Ale to był fart. Tak
Że mi wiatrak wywalił w gwiazdkę, no to było fajne.
to, to był fart.
Ej, będzie trzysta?
No już. No! Może na czterysta się uda? Jak będą...
No wiesz, mi się później, jak miałam dobrze poulepszane, to mi się i tysiąc udało za jednym lotem.
No, szkoda, że się wiatraka nie wzięło.
Co?
trzysta będzie na pewno. Może na czterysta!
No tak, patrz ile mam paliwa.
No, wiem, że dużo. I dużo kasy.
No dużo mam Katarzyny.
To że na W?
Bum! No, no, znowu to! Co, co, co ten wiatrak ćpa?
<laughs>
A nie no, on... No.
A może i pięćset będzie.
No i ukończysz, ukończysz poziom. Nie no, już ukończyłeś.
No.
Oto.
Ale no, że nowy poziom, ten drugi poziom, ten paryżowy.
No. No. No i możesz... Jeszcze może znowu gwiazdka.
Bez przesady, ale i tak jest spoczko.
No, no. pięćset będzie na sto procent. No, no znowu gwiazdka. A nie, ale przynajmniej się nie udało, wiesz. Ten. No jeszcze tysiąc dolecisz.
Nie, no bez przesady, ale sześćset.
Tak.
Takie, no trzysta dolecisz? Nie, sześćset. A może siedemset?
Może. Może tysiąc?
Nie, no bez przesady.
Ale jak się dobrze uda i będziesz miał duże wiatraki.
No w sumie jak oszczędnie polecę i dolecę do ośmiuset, co
I jeszcze Galaxy? Galaxy S.
tak sam, mój nowy Samsung Galaxy. Nie no, siedemset wbije, ale nie więcej. siedemset nie wbiłem.
Ale... Um, profi! Ile ma, ile? Ty no!
Ale widziałeś? Dobra, jak przejdziemy ten poziom, to może skończymy już odcinek.
Nie.
Dobra, kończymy już to nagranie. Eee, no.
Z powodu długiego filmu.
No.
A za długie też nie mogą być.
No. Bo jeszcze będą się bardzo, bardzo długo przesyłać i będą bardzo, bardzo, bardzo późno.
Tak. Ale postaramy się, aby film jak najszybciej dotarł na YouTube.
Tak, i przypominam, że na kanale Mistrza Flesha filmy są od razu po przesłaniu, a u mnie e, są filmy z opóźnieniem.
Z powodów technicznych.
Nie, nie z powodów technicznych, tylko po prostu tak. No.
I dziękuję wam za... Nie wiem, kto tam... Możecie... Ten, kto dał lajka w bezdomce, może napisać w tym komentarzu.
No.
Ja zaproszę do znajomych.
No. Dobra. To może już zakończmy na dobre ten film.
Okej.
Dobra.
Pa, pa!
Pa! Pa!